Uh, listen up. Uh.
Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. Pokażę Wam, jak zrobić coś takiego fajnego na monitorach, tylko na chwilę muszę wyjść i zrobić pauzę. To zaraz wracam. Dobra, już powracam i chciałbym Wam pokazać, bo normalnie upsi dupsi, upsi upsi. Zaraz wracam. Dobra, już teraz wracam naprawdę. Klikamy w rozdzielczość ekranu i ekrany, jak pewno sobie ustawicie i macie ekran tak, że on jest po tej tutaj stronie, drugi ekran, to żeby go to naprawić, to musicie po prostu pierwszy ekran przenieść tu, a drugi jest tu. Jak ten drugi ekran jest na podwyższeniu, to łapiemy za to i podnosimy o troszeczkę do góry. Ja mam mniej więcej jeszcze trochę, o mniej więcej tyle. Dobra. Później jak na tym ten ekran, na którym jest wasz drugi ekran jest większy, to musicie tutaj ustawić rozdzielczość. Ja mam akurat taką, no to będzie git. Klikamy OK. Orientacja pozioma, to tego nie zmieniajmy. Jak chcecie mieć, że na każdym ekranie jest co innego, to nie klikacie powiel te ekrany, tylko rozszerz te ekrany. I to jest właśnie błąd u tam niektórych osób, że zawsze klikają yy, powiel te ekrany albo pokazuj tylko pulpit na jednym albo na drugim ekranie. Dobra, ale to jest źle. Tutaj mamy już jakieś inne ustawienia. Tutaj można ustawić sobie, który ekran jest głównym ekranem. A u mnie głównym jest ten. <clears throat> No dobra. A więc to by był już taki trochę krótszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i, i w sumie po, pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, ale to muszę zrobić krótką pauzę. Dobra, jak już zauważyliście, moje intro, yy, znaczy mój kanał ma już intro. Jak to zrobić, żeby było to intro? Ściągamy sobie z internetu. Ja Wam pokażę, z jakiej strony ja ściągnąłem. Moment, bo mi się to na drugim ekranie. No, tutaj. I teraz muszę wyjść w historię i trochę tam parę dni muszę do tyłu pójść, ponieważ to było dosyć dawno, jak ja robiłem to intro, niestety.
O, Movie Tools to jest ta strona. Ym, link do niej będzie w opisie, więc się nie martwcie. Będzie opis. Le, opis w i będzie strona do tego, do, link do tej strony będzie w opisie, więc się nie martwcie. I to jest to moje intro. Jak już sobie to pobierzecie, to tam możecie już wyjść z internetu i dajcie to sobie najlepiej na pulpit. Przenieście to do Windows Live Movie Maker. Jak macie coś innego, to do na przykład Sony Vegasa czy i tak dalej czy innych i tak dalej. I to trwa dziesięć sekund.